Pewnie każdego teraz zatrudniają. Głos kapitana Ethana Blackwella przebija się przez piątkowy wieczorny gwar Pacific Watch jak ostrze przez jedwab. Ostro, celowo, wystarczająco głośno, by usłyszało go 40 osób. Maja Kingston nie drga. Klęczy otoczona potłuczonymi szklankami i rozlewającymi się kałużami bursztynowego płynu. 6, może 7 szklanek po piwie leży rozbita na zniszczonej drewnianej podłodze baru tuż za bazą morską amfibijną Pearl Harbor. Jej ręce poruszają się metodycznie, zbierając najpierw większe odłamki, odkładając je na czarną plastikową tacę z wprawą. Bar znajduje się tuż za główną bramą, wystarczająco blisko, by wyczuć zapach słonej wody znad Pacyfiku, wystarczająco daleko, by udawać, że obowiązują cywilne zasady. Drewniane panele na ścianach przechowują dziesiątki lat historii marynarki. Oprawione w ramki fotografie drużyn SEAL z przeszłości, tablice upamiętniające operacje, o których nikt już nie rozmawia. Wentylatory pod sufitem kręcą leniwe koła, rozprowadzając powietrze gęste od zapachu piwa, smażonego jedzenia i czegoś jeszcze. Testosteronu może, albo osądu. Mundur Mai jest prosty. Czarna koszulka polo z logo Pacific Watch wyszyty nad sercem, ciemne dżinsy, buty przeciwpoślizgowe. Brązowe włosy ma zaczesane do tyłu w ciasny kok. Przy wzroście 163 cm jest niepozorna w pokoju pełnym wojowników. Łatwa do przeoczenia, łatwa do niedoceniania. Ethan opiera się na krześle, ze skrzyżowanymi rękami na klatce piersiowej świadczącej o godzinach spędzonych na siłowni. Ma 38 lat, zbudowany jak obrońca w futbolu amerykańskim z przyciętymi po wojskowemu włosami i linią szczęki, która mogłaby ciąć diamenty. Jego koszulka polo nosi trójząb SEAL nad lewą piersią, prawdziwe złote nici, takie, które się zdobywa, a nie kupuje. Nosi go jak zbroję, jak dowód. Poważnie, kontynuuje Ethan, grając do swojej publiczności złożonej z czterech innych SEAL. Standardy muszą spadać. Zaraz pozwolą każdemu nas obsługiwać. Szczęka Mai zaciska się, potem wygładza. Jej szare oczy pozostają skupione na zadaniu. Oddech przychodzi automatycznie. 4 sekundy wdech przez nos. 4 sekundy wstrzymaj. 4 sekundy wydech przez usta. 4 sekundy wstrzymaj. Wzór, którego nauczył ją ojciec. Wtedy to widzi. Pierścień. Stoczył się pod krzesło Ethana, ledwo widoczny w przyćmionym świetle. Srebrny, ale nie tani. Metal łapie to niewiele światła, które filtruje się z górnych opraw, odbijając matowy błysk. Ręka Mai zamarza na pół sekundy, wystarczająco długo, by serce jej przeskoczyło. Niewystarczająco długo, by ktoś zauważył. Sięga po niego, powoli, ostrożnie. Jej palce muśkają zimny metal, gdy but Ethana opada, przytrzymując jej rękę do podłogi. Nie na tyle mocno, by zranić, wystarczająco mocno, by postawić sprawę jasno. No, no. Ethan pochyla się do przodu.
Co my tu mamy? Podnosi but, a Maja cofa rękę. Pierścień przychodzi z nią, zaciśnięty między kciukiem a palcem wskazującym. Wstaje w jednym płynnym ruchu. Ethan wyrywa go z jej dłoni. Niezły rekwizyt. Podnosi go do światła, obracając powoli. Trójząb lśni, orzeł, kotwica i pistolet, wszystko wykute w jeden symbol. Każdy SEAL zna ten obraz. Większość cywilów też, dzięki filmom i plakatom rekrutacyjnym. Ale ten jest inny. Waga jest odpowiednia. Detale są precyzyjne. Ślady zużycia wzdłuż krawędzi świadczą o latach, nie tygodniach. Uśmiech Ethana nie sięga jego oczu. Ze specjału z eBaya? Oddaj go. Głos Mai jest niski, kontrolowany. Po co? Ethan przechyla głowę. Twój? Bo ile wiem, podajesz drinki, a nie nurkujesz na Hawajach. Należał do mojego ojca. Zabawne, mój ojciec też tak mawiał. Robi pauzę, pozwala ciszy się przeciągnąć. Zanim zdał sobie sprawę, że kłamstwo o służbie to federalne przestępstwo. Ręka Mai nie drży. Nie kłamie. Jasne, że nie. Ethan podrzuca pierścień w powietrze, łapie go. Powiem ci co, chcesz to z powrotem? Udowodnij, że jest autentyczny. W przeciwnym razie wsuwa go do kieszeni. Kto znajdzie, ten trzyma. W kącie przy budce obok frontowego okna baru mężczyzna, który popijał to samo piwo przez godzinę, prostuje się lekko. Starszy chorąży Vincent Garrett, emeryt, 65 lat, w wynoszonej skórzanej kurtce na wyblakłej koszulce Silveteren i czapce baseballowej naciągniętej nisko. Jego ogorzała twarz, same twarde linie i uszkodzenia słoneczne, obraca się w stronę zamieszania. Jego oczy mrużą się. Maja utrzymuje spojrzenie Ethana przez 3 sekundy. Potem odwraca się i idzie w stronę tyłu. Jej ręce są spokojne. Taca z potłuczonym szkłem nie brzęczy. Poluzuj, Blackwell. Głos dobiega z budki przy tylnej ścianie. Głębszy, starszy. Komandor Jackson River siedzi z dwoma innymi oficerami, wszyscy w cywilnych ubraniach, ale trzymający się, jakby wciąż byli w mundurach. Jackson ma 52 lata, siwe pasma przeszywają jego krótko przystrzyżone włosy, z rodzajem szczupłej budowy, która świadczy raczej o bieganiu długodystansowym niż o podnoszeniu ciężarów. Jego twarz jest ogorzała w sposób charakterystyczny dla ludzi, którzy spędzili lata mrużąc oczy na słońcu i wietrze. Pani tylko próbuje wykonywać swoją pracę. Po prostu nazywam rzeczy po imieniu, sir. Ton Ethana niesie ledwie wyczuwalną nutę szacunku. Kradzione honory są wszędzie w dzisiejszych czasach. Jackson nic nie mówi. Podnosi szklankę z wodą, bierze powolny łyk, ale Maja Zauważa, że jego oczy śledzą ją, kalkulując, rozważając. Kuchnia to sama stal nierdzewna i ostre świetlówki. Zapach tłuszczu z frytkownicy wisi ciężko. Dwaj kucharze pracują przy linii, ledwo podnosząc wzrok, gdy Maja wyrzuca potłuczone szkło do śmieci. Przechodzi do małego pokoju socjalnego dla pracowników z boku, przestrzeni wielkości szafy z jednym składanym krzesłem i porysowanym lustrem na ścianie. Wyciąga małą ściereczkę z kieszeni, rozwija ją ostrożnie. W środku leży identyczny pierścień. Prawdziwy, ten, który Ethan właśnie wsadził do kieszeni, to replika zamieniona tak płynnie, że nikt nie zauważył. Sztuczka zręcznościowa, nauczony od ojca, który wierzył w redundancję. Maja czyści pierścień powolnymi, celowymi ruchami. Trójząb łapie światło. Jej kciuk śledzi wytarty napis na wewnętrznej obrączce. Litery tak małe, że są prawie niewidoczne. Nathan Kingston, Ghost 7. Jeszcze nie, tato. Szepcze. Drzwi otwierają się gwałtownie. Porucznik Emma Sullivan wychyla się do środka. 31 lat, w khaki mundurze porucznika marynarki. Jej kasztanowe włosy są zaczesane do tyłu w regulaminowy kok, a jej niebieskie oczy niosą szczere zaniepokojenie. W porządku? W porządku. Maja wsuwa pierścień na łańcuszek wokół szyi, chowa go pod koszulkę. To był Blackwell, prawda? Emma w pełni wchodzi do pokoju, pozwala drzwiom zamknąć się za sobą. Znają się od liceum, jeszcze wtedy, gdy Maja była tylko dzieckiem wojskowym przemieszczającym się między bazami. A Emma była córką pułkownika Marines. Ich przyjaźń przetrwała rozmieszczenia, dystans i dramatycznie różne ścieżki kariery. Zabrał pierścień mojego ojca. Wyraz twarzy Emi twardnieje. Prawdziwy, kopie. Maja dotyka swojej klatki piersiowej, ale on o tym nie wie. Co zamierzasz zrobić? To, po co tu przyszłam? Skończyć to, co zaczął mój ojciec. 2 godziny później Pacific Watch jest wypakowany ramię w ramię. Piątkowy wieczór i dzień wypłaty zderzają się, tworząc idealną burzę hałasu i chaosu. Maja porusza się przez tłum z wprawną efektywnością, dostarczając drinki, sprzątając stoliki, zawsze obserwując, zawsze słuchając. Vincent Garrett przeniósł się ze swojej narożnej budki do samego baru, pozycjonując się z wyraźną linią wzroku do stolika Ethana. Gdy Maja przechodzi wystarczająco blisko, mówi nie patrząc na nią, jego głos zniżony pod otaczającym hałasem. Twój ojciec był Ghost 7, Nathan Kingston, jednym z najlepszych operatorów, jakich kiedykolwiek znałem. Służyliśmy razem przez 12 lat. Widziałem, jak staje się jednym z najlepszych sil w zespołach. Maja nie przestaje się poruszać, ale jej ręka lekko drży.
Zginął w Afganistanie. Oficjalna historia mówi o awarii sprzętu podczas nocnej operacji. 8 ludzi straconych. Vincent bierze powolny łyk. Ale to nie cała prawda, prawda? Nie, nie jest. I jesteś tu, ponieważ człowiek, który sprawił, że mój ojciec zginął, siedzi 6 metrów dalej w mundurze, na który nie zasługuje. Vincent kiwa powoli głową. Cokolwiek planujesz, dziewczyno, spraw, żeby się liczyło, bo będziesz miała tylko jeden strzał. Zamierzam. Komandor Jackson Rivers pojawia się przy łokciu Mai. Panu Kingston, czy mogłabym zamienić słowo? Maja podąża za nim do cichej wnęki. Jackson studiuje jej twarz przed mówieniem. Nathan Kingston był pod moim dowództwem, gdy zginął. Wiedziałem, że coś jest nie tak z oficjalnym raportem. Oś czasu się nie zgadzała. Awarie sprzętu były zbyt wygodne. Więc dlaczego nic pan nie powiedział? Próbowałem. Mój oficer dowodzący zamknął każde dochodzenie, które próbowałem. Szczęka Jacksona zaciska się, ale nigdy nie zapomniałem. I nigdy nie przestałem szukać odpowiedzi. Wiem kto. Głos Mai jest spokojny. Kapitan Ethan Blackwell był w to zamieszany. Otrzymywał płatności za fałszowanie raportów. A za nim stoi ktoś większy. Ktoś z wystarczającą mocą, by zakopać prawdę na 10 lat. Skąd pani to wie? Mój ojciec zostawił dowody ukryte, zaszyfrowane. Maja dotyka łańcuszka pod koszulką. Spędził ostatnie godziny budując sprawę. Wiedział, że nigdy nie będzie mógł oskarżyć, więc zostawił to dla mnie. Jaki rodzaj dowodów? Nagrania, dokumenty, zapisy finansowe pokazujące schemat oszustwa, dzienniki komunikacji. Wystarczająco, by skazać tuzin ludzi. I dziś wieczorem zamierzam ujawnić to wszystko. Jak? Obserwuj i ucz się, komandorze. Tylko bądź gotowy, gdy to się stanie. O 22:30 światła lekko przygasają. Szafa gra cichnie, zastąpiona ostrym sprzężeniem mikrofonu. Każda głowa obraca się w stronę małej sceny, gdzie Maja stoi trzymając bezprzewodowy mikrofon, laptop otwarty na stoliku obok niej. Czy mogę prosić wszystkich o uwagę? Co do cholery? Ethan zaczyna wstawać, ale Vincent Garrett zmaterializował się za nim, jedną ręką na jego ramieniu, wciskając go z powrotem. Siedź spokojnie, kapitanie. Myślę, że będziesz chciał to usłyszeć. Nazywam się Maja Kingston. Większość z was zna mnie jako kelnerkę tutaj. Czego nie wiecie, to że jestem córką starszego chorążego Nathana Kingstona. Znak wywoławczy Ghost 7 zginął 10 lat temu w Afganistanie wraz z 7 innymi członkami swojego zespołu SEAL. Oficjalny raport nazywał to awarią sprzętu. Tragiczne. Nieuniknione.
Robi pauzę. Ten raport był kłamstwem. Pomieszczenie wybucha szeptami. Maja podnosi rękę. Mój ojciec wiedział, że jest podstawiany. Wiedział, że ktoś w strukturze dowodzenia jest nieuczciwy. Więc wszystko udokumentował, wszystko nagrał, wszystko zaszyfrował i zostawił to dla kogoś, kto mógł dokończyć to, co zaczął. Dotyka laptopa. To zawiera wszystko. Oszustwa w zamówieniach, sfałszowane raporty sprzętowe, komunikację pokazującą celową manipulację wywiadowczą, a w centrum tego wszystkiego Maja odwraca się, by stanąć twarzą w twarz z Ethanem. Kapitan Ethan Blackwell. To obłęd. Głos Ethana jest głośny, agresywny. Nie wiem, w jaką grę grasz. O branie łapówek za fałszowanie raportów sprzętowych, głos Mai przebija się. O przyjmowaniu płatności, by przymykać oko, gdy broń i sprzęt były zastępowane pod standardowymi podróbkami, o dostarczaniu fałszywych informacji wywiadowczych, które doprowadziły 8 ludzi do zasadzki. Udowodnij to. Właściwie mogę. Maja klika na laptopie. Bo mój ojciec nagrał twoje rozmowy z pułkownikiem Marcusem Steelem, wszystkie. Nagranie, które odtwarza się, jest krystalicznie czyste. Głos Ethana, młodszy, ale niezaprzeczalny. Szczegóły finansowe muszą być dostosowane przed audytem. Jeśli ktoś zacznie zadawać pytania o rozbieżności sprzętowe, inny głos, starszy, władczy, pozwól, że ja będę się martwił o pytania. Twoja praca to upewnić się, że dokumentacja zgadza się z historią, którą opowiadamy. Mogę to zrobić, ale jeśli to wróci na mnie, nie wróci. Prowadzimy tę operację od miesięcy i nawet jeśli ktoś zacznie zadawać pytania, będzie musiał przejść przez kanały, które kontrolujemy. A co z Kingstonem? Przegląda raporty inwentaryzacyjne. Wtedy zajmiemy się Kingstonem. Nagranie trwa. Pojawiają się szczegóły. Płatności, sfałszowane dokumenty, sprzęt zamieniony na tańsze alternatywy. A potem finalna rozmowa, misja Ghost Team, wywiad, który ustawił ich na zasadzkę. Awarie sprzętu, które wcale nie były awariami, ale celowym sabotażem. Blackwell, mamy problem. Kingston znalazł rozbieżności. Składa oficjalną skargę. Możesz to powstrzymać? Nie przez oficjalne kanały. Ma już dokumentację. Wtedy użyjemy operacji w Afganistanie. Wyślij jego zespół ze skompromitowanym sprzętem. Spraw, by wyglądało to na straty bojowe. Przekaż współrzędne. Niech natura weźmie swój bieg. I Blackwell, jeśli kiedykolwiek piśniesz o tym słowo, pamiętaj, że mam nagrania każdej płatności, którą przyjąłeś. Jesteś w tym tak samo głęboko jak ja. Nagranie kończy się.
Bar wybucha ruchem, SEAL rzucają się w stronę Ethana, głosy nakładają się. Jackson River staje między nimi, z wyciągniętymi rękami. Spokój, wszyscy. Nie tak się z tym obchodzi. Ethan rozgląda się dziko. To nagranie jest fałszywe. Każdy może dzisiaj sfałszować audio. Metadane się zgadzają. Głos Mai przebija się. Znaczniki czasu, sygnatury szyfrowania, dokumentacja łańcucha dowodowego. Mój ojciec wiedział, że ktoś jest nieuczciwy, więc wszystko nagrał i zostawił dla kogoś, kto mógł dokończyć robotę. Kto wydawał rozkazy? Jackson żąda. Kto to był? Twarz Ethana się rozpada. Pułkownik Marcus Steele. Był odpowiedzialny za zaopatrzenie dla dowództwa operacji specjalnych, prowadził schemat oszustwa, sprzedając sprzęt wykonawcom, kupując tańsze zamienniki, wkładając różnice do kieszeni. Kingston znalazł rozbieżności, zaczął zadawać pytania. Steele potrzebował, żeby zniknął, a ty mu pomogłeś. Nie miałem wyboru. Krzyk Ethana jest desperacki. Steele miał dowody, że brałem łapówki. Małe na początku, ale wystarczające, by zakończyć moją karierę. Był moim właścicielem. Miałeś wybór. Głos Mai jest cichy, ale wszyscy go słyszą. Wybrałeś swoją karierę ponad 8 istnień. Wybrałeś pieniądze ponad braci. Wybrałeś pozwolić mojemu ojcu umrzeć, zamiast stawić czoła konsekwencjom. Przepraszam. To brzmi szczerze, złamanie. Żyłem z tym każdego dnia. Nie. Jackson przerywa mu. 8 ludzi zginęło. 8 rodzin zostało zniszczonych. A ty chodzisz w tym mundurze, udając bohatera. Wyciąga telefon. Dowódca bezpieczeństwa bazy Jackson Rivers. Potrzebuje żandarmerii wojskowej w Pacific Watch. Natychmiast mam kapitana w areszcie oczekującego na sąd polowy za zaniedbanie kryminalne i spisek w celu popełnienia morderstwa. Minuty później przybywają trzej oficerowie żandarmerii wojskowej. Biorą Ethana w areszt. Żadnego oporu. Gdy prowadzą go obok Mai, zatrzymuje się. Jeśli to cokolwiek znaczy, twój ojciec był najlepszy z nas. Zasłużył na lepsze. Zasłużył, a teraz wszyscy będą o tym wiedzieć. Zabierają go. Jackson odwraca się twarzą do tłumu. Słuchajcie. To, czego byliście dziś świadkami, jest tajne. Nie dyskutujcie o tym poza bezpiecznymi kanałami. To jest aktywne śledztwo. Obowiązuje bezpieczeństwo operacyjne. Zrozumiano. Chór tak jest, ser w odpowiedzi. Jackson odwraca się do Mai. Przejdź się ze mną.
Wychodzą na zewnątrz na chłodne nocne powietrze. Mgła się roztoczyła gęsto. Jackson prowadzi ją w stronę parkingu. Twój ojciec zwerbował cię przed śmiercią. Nie do końca. Maja mocniej zapina kurtkę. Zostawił instrukcje. Plany awaryjne. Wiedział, że coś może się stać, więc mnie przygotował. Trenował mnie bez mojej świadomości. Zostawił wskazówki, których nie zrozumiałabym, dopóki nie byłam gotowa. Spędziłam 10 lat przygotowując się na ten moment. A Steele, czy wiesz, gdzie jest? Emeryt, mieszka w Honolulu, osiedle w Kehale. Maja recytuje adres. Obserwuje go od 3 miesięcy. Jackson wyciąga telefon, dzwoni. Tu komandor Rivers. Potrzebuję wysłania Naval Criminal Investigative Service do Kehale. Podmiot to emerytowany pułkownik Marcus Steele, poszukiwany za spisek, oszustwo i współudział w morderstwie ośmiu. Sil. Podaje adres. Będą mieli go w areszcie w ciągu godziny. Dobrze. Twój ojciec był moim mentorem, moim przyjacielem. Kiedy zginął, wiedziałem, że coś jest nie tak. Głos Jacksona się łamie. Ale nie miałem dowodów, żadnej dźwigni. Patrzy na pierścień. Naprawdę zostawił wszystkie te dowody, wszystko. Maja wsuwa pierścień z powrotem na łańcuszek. Spędził ostatnie godziny budując sprawę, o której wiedział, że nigdy jej nie będzie mógł oskarżyć. Więc zrobiłaś to za niego. Zrobiłam to dla prawdy. I dlatego, że 8 ludzi zasługuje na sprawiedliwość. Co teraz zrobisz? Chcę, żeby imię mojego ojca zostało oczyszczone. Chcę, żeby zapisy pokazywały, że Ghost Team zginął z powodu korupcji, nie niekompetencji. I chcę, by każda zaangażowana osoba została pociągnięta do odpowiedzialności. Dostaniesz to. Obiecuję. Jackson wyciąga rękę. Twój ojciec byłby dumny. Dziękuję, komandorze. Wsiada do samochodu, odpala silnik. Gdy wyjeżdża, jej telefon wibruje. Wiadomość tekstowa. Nieznany numer. Ghost 7 Tower 4 przesyła pozdrowienia. Ostatni cel twojego ojca wciąż jest aktywny. Dołączone współrzędne. Plik pobiera się automatycznie. Maja zjeżdża na bok, otwiera go. W środku są zdjęcia satelitarne, współrzędne geograficzne i nazwisko. Senator Helena Crawford, Komitet Apropriacji Obronnych, Maja odpowiada. Kto to jest? Pojawiają się 3 kropki. Potem przyjaciel twojego ojca, ktoś, kto obserwował, czekał. Współrzędne prowadzą do dowodów, które Crawford zakopała 15 lat temu. Dowody, które obalą cały spisek, ale będziesz musiała działać szybko. Wie, że Blackwell został aresztowany. Już zaciąga ślady.
Maja siedzi w swoim, pierścień ciepły na jej klatce piersiowej. Pisze z powrotem, ile mam czasu? Odpowiedź, 72 godziny, może mniej. Potem dowody znikną na zawsze. Maja przesuwa samochód na jazdę, kierując się w stronę współrzędnych. Bo to się jeszcze nie skończyło, prawda nie jest w pełni ujawniona, a córka Ghost 7 ma pracę do dokończenia. Gdy jedzie przez spowite mgłą ulicę, jej telefon znowu wibruje. Poczta głosowa. Ochrypły głos Vincente Garrete wypełnia samochód. Panu Kingston, chciałem, żebyś wiedziała, że słowo rozchodzi się szybko. SEAL rozmawiają. Twojego ojca pamiętają w sposób, na jaki zasługuje, jako bohatera. Jako człowieka, który zginął, próbując powstrzymać korupcję. Pauza. Zostawił ci swoje nieśmiertelniki. Trzymałem je bezpiecznie przez wszystkie te lata. Uważam, że czas, byś je miała. Wpadnij jutro. Będę w barze. Wiadomość kończy się. Maja jedzie dalej. Pierścień pulsuje ciepłem na jej skórze. A gdzieś przed nią we mgle i ciemności czeka kolejny cel.